No hej!
Cześć!
Jest nam niezmiernie miło powitać Was w pierwszym odcinku projektu, który zapowiadany był od 3 lat.
Kolejnego naszego projektu.
Nie mylę się, od 3 lat, bo już w epilogu mówiliśmy o tym Mundialu Pełnego Niespodzianek.
Tak.
I no były różne, że tak powiem,
Perypetie, pandemię, jakieś
perturbacje, jak się nazywa to w samolocie?
w samolocie, turbulencje.
Turbulencje, burbulencje. I dlatego troszkę się tutaj wszystko opóźniło, ale jesteśmy, kochani, jesteśmy i ciekaw jestem, ciekawe się zgadniecie.
Jesteśmy. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy?
Podpowiem, że poszliśmy za sugestią w komentarzach, bo już licznie piszecie komentarze, jest nam bardzo miło.
Tak, wielu z was pisało, dokąd mamy pójść.
W tym miejscu, gdzie właśnie,
Poszliśmy tam, gdzie, no, do miejsca, o którym komentarzy było najwięcej.
o których po prostu, którego pragnęliście i oto jest.
Tak, zgadliście.
Jest to Botaniczewski Sad, kochani.
Za nami widać sad botaniczewski.
A przed nami widać telefon, bo nagrywamy odcinek dla was. Siedzimy w altanie, którą możecie znać również z końcowych odcinków Mundialu Pełnego Niespodzianek, ponieważ niestety pada deszcz. Powiem wam, jesteśmy zszokowani tym, ale
Myśleliśmy, że w Moskwie zawsze jest słońce, a okazuje się, że nie, że nawet w takim miejscu jak Moskwa może padać deszcz.
jest zawsze słonecznie, jest zimno i pada deszcz.
No ale wciąż jest
Jest to szokujące, ale to taki płacz radości, myślę, tego miasta z powodu naszego przyjazdu. I cóż, w Moskwie nie pozostaniemy za długo, ale o tym później. A teraz chcielibyśmy tutaj z ogłoszeń bardzo ważnych do tego projektu powstał Instagram, kochani. Tak, to o co również prosiliście wielu z was.
tak. Instagram Mundial pełen niespodzianek.
Michał, powiedz, ale z podkreślnikami, prawda?
Tak, Mundial podkreślnik pełen podkreślnik niespodzianek.
Niespodzianek.
Dokładnie.
I tam możecie śledzić zgodnie z tytułem Euro Pełne Niespodzianek.
Niespodzianek, dokładnie. Z tego euro tam będziemy wrzucali ciekawe jakieś widoczki, jakieś...
Takie troszkę coś innego niż na tym kanale, to będzie takie dodatkowe, takie fakultatywne.
Tak, trochę takiej sztuki, dobrej, fajnej fotografii.
I takie troszkę lepsze, to jest dla takich fanów bardziej wymagających. Też się coś znajdzie, to obiecuję wam.
Tak, też wielu z was pytało w komentarzach, dlaczego nie mogą pisać komentarzy pod filmem.
Tak, tu właśnie w tym miejscu chciałem przeprosić, ale okazuje się, że się pozmieniało wszystko od tego czasu i nasz film był oznaczony jako przeznaczony dla dzieci, ponieważ jest przeznaczony dla dzieci również, dla dorosłych, całej rodziny, bo jest to, nie ukrywajmy, kanał familijny, podróżniczy i edukacyjny.
Ale jest też przeznaczony dla dorosłych, jest przeznaczony dla całej rodziny. To, tak.
Ale okazuje się, że kiedy kanał jest przeznaczony dla dzieci, to automatycznie komentarze są wyłączone, więc przez chwilę były wyłączone, co już zostało naprawione, także nie, tutaj nie zniechęcajcie się w żadnym wypadku, piszcie komentarze, tak jak to robiliście zawsze.
Ale już są włączone. Tak, dokładnie to wszystko, co mieliście tam w głowie po obejrzeniu tamtego filmu, to wszystko możecie teraz napisać, my to przeczytamy.
To wszystko piszcie, tam lub tutaj, oczywiście.
Dokładnie, bo jesteśmy tu przede wszystkim dla was.
Przede wszystkim, głównie nawet bym powiedział, lwia część, powiem, że jest dla was, gros.
Dokładnie.
I teraz już kończąc tę naszą, że się tak wyrażę, tyradę powitalną,
A zaczynając przygodę,
zajmiemy się tym, co umiemy najlepiej i to, z czego jesteśmy znani, to na co czekaliście, czyli piciem piwa w botaniczeskim sadzie.
picie piwa w czeskim sadzie, tak.
Cóż, czy jeszcze chciałbyś coś dodać, Michał, dla fanów?
Myślę, że wszystko co ważne już powiedzieliśmy.
Przepraszam, dziś już zostało już powiedziane, wszystkie słowa ważne. Więc myślę, że tutaj się pożegnamy. Może jeszcze, pokażemy nasze zakwaterowanie.
Bo też pewnie ciekawi jesteście, gdzie jesteśmy zakwaterowani.
Na pewno jesteście ciekawi, ale też musicie być też cierpliwi. Spokojnie, jesteśmy zmęczeni, wszystko będzie.
To wszystko będzie, tak, i będzie bardzo przyjemnie.
Także myślę, że to pamiętajcie o Instagramie, to jest coś nowego. Będą też konkursy, może będą jacyś goście, spróbujemy jakiejś nowej formuły. To się wszystko okaże. A na razie, kochani, idziemy na zasłużony odpoczynek i trzymajcie się.
Cześć!